Startowej. No już częściowo udało się go wprowadzić. Jeszcze kawałeczek, jak się przesunie do przodu, będzie można zamknąć drzwiczki i rozpoczynać gonitwę. Jeszcze kawałeczek, jeszcze troszeczkę i jest z przebojami, ale mamy komplet w maszynie startowej. Czekamy w takim razie na sygnał do startu. No i gonitwa się rozpoczęła. tysiąc dziewięćset siedem metrów do pokonania. Na froncie od razu jest Jam Orlica, tuż za nią na drugiej pozycji galopuje Karagana. Na miejscu trzecim po zewnętrznej Bora Bora, dalej Madiba Mówi, Witcher, Sira. Na przedostatnim miejscu jest Iskra, a na ostatniej pozycji Książę Nocy. Konie i jeźdźcy są na przeciwległej prostej, mają jeszcze tysiąc sześćset metrów do celownika. Na froncie jest oznaczona jedynką Jam Orlica, na drugiej pozycji teraz Bora Bora, na miejscu trzecim jest Karagana. E, ciasno tam, blisko jest także Madiba Movie, blisko jest Witcher, na trzeciej pozycji od końca teraz Iskra, na przedostatnim miejscu Sira, na ostatnim Książę Nocy. Jeszcze tysiąc dwieście metrów pozostało do celownika, na front poszła Bora Bora, na drugim miejscu znalazł się Witcher, tam przechodzi jeszcze do przodu Madiba Movie, wyprzedza Witchera, na czwartym miejscu Karagana, odstęp na piątej pozycji Jam Orlica widocznie słabnie, wyprzedza ją teraz Iskra, na przedostatnim Książę Nocy, na ostatniej pozycji Sira. I jeszcze niecały kilometr do celownika. Konie i jeźdźcy są już w zakręcie. Na trzech pierwszych miejscach łeb w łeb galopują Bora Bora, Madiba Movie i Witcher w zasadzie tuż obok siebie. Największym kołem Witcher, jeżeli tak też będzie szedł, może troszkę stracić przy wyjściu na prostą, ale teraz na front poszedł Madiba Movie, jeszcze niecałych sześćset metrów do celownika i to Madiba Movie, oznaczony numerem czwartym pod Oskarem Nowakiem, Nowakiem, wyprowadza na prostą finiszową z dużą przewagą. Teraz zrobił kilka długości przewagi przy wyjściu z tego zakrętu na prostą finiszową i środkiem toru czterysta metrów do celownika. Madiba Movie, ale zbliża się do niego Iskra. Zbliża się jeszcze chyba Książę Nocy. Madiba Movie się jeszcze broni. Pozostało dwieście dwadzieścia metrów do celownika. Madiba Movie wciąż jest na prowadzeniu, ale tam Iskra pod Kumurbekiem Ulu szaleńczo stara się go wyprzedzić i chyba się to udaje. pięćdziesiąt metrów do celownika i to Iskra wygrywa. Iskra wygrywa, Madiba Movie na drugim, na trzeciej pozycji Karagana, na czwartym miejscu Książę Nocy, następnie Sira, Witcher, Jam Orlica i Bora Bora na ostatnim miejscu.
Po przyznać trzeba niesamowitym finiszu pod jeźdźcem Kumurbekiem, Kumarbekiem Ulu, który drugi raz w tym dniu zdaje się zwycięża gonitwę uczniowską. To Sira oznaczona numerem piątym, trenowana przez Cornelię Fraisl, zwycięża tę gonitwę. Madiba Mówi na drugim, na trzecim Karagana.